Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Z tej strony Marta, kanał Milion Lashes mierzy. I dzisiaj zapraszam Was na Mierzymy koszulę. Poszukuję koszuli, która będzie idealna, jak zawsze. No i wybrałam dzisiaj sklep BONPRIX i z tego sklepu przymierzę 5 koszul. Zobaczymy, czy któraś leży fajnie, czy się dobrze w niej czuję, czy nigdzie mnie nie ciągnie. W jednej z nich ja już jestem, kolejne leżą z boku i czekają, także zapraszam Was serdecznie. Dobra, słuchajcie, to Wam się pokazuje. Tak wygląda ta koszula. Jak widać, ona jest z takimi wcięciami w talii. O taką też mi koszulę chodziło. Jest taka w takim kolorze, o tu ma też takie zaszewki, które tak jakby Was wyszczuplają, z tym, że taka koszula z zaszewkami, słuchajcie, nie do końca chyba będzie dobrze wyglądała w spodnie, chociaż ja ją włożę i zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało włożone w spodnie. A druga sprawa, że ja w sumie chyba tylko jedną koszulę wybrałam białą, dlatego że biały też się strasznie mocno brudzi. To nie jest dużo lepszy kolor, bo to jest jasno-żółty, ale wiecie, już może być trochę lepiej. No i tak to się prezentuje w spodniach. Ona dobrze wygląda, nie? Dobrze wygląda. Jeżeli chodzi o rękawy, to też są dosyć długie, fajnie, bo ja mam wszędzie luz. Nigdzie mnie nic nie uwiera, słuchajcie. Te zaszewki są takie fajne, że jak włożycie ją właśnie w spodnie, to ona bardzo Wam przylega tu wszędzie dzięki tym zaszewkom. Mega dobrze to wygląda moim zdaniem. No może z tyłu mogłabym to jakoś tam lepiej włożyć, ale powiedzmy, że jest ok. No i moim zdaniem to jest, <clears throat> no i moim zdaniem to wygląda elegancko. Bardzo dobrze się czuję w tej koszuli, szczerze powiem, że jestem w szoku, bo to jest pierwsza koszula, którą ja mierzę, ale czuję się w niej fenomenalnie. Mierzę kolejną. Białe koszule, słuchajcie, mam dwie i teraz mierzę kolejną i takie mam poczucie, jakby te rękawy jednak mogły być dłuższe. Pamiętajcie, cały czas Wam powtarzam, że ja mam 1,80 m wzrostu i należę raczej do plus size niż small size, więc To pamiętajcie o tym. Ta koszula nie jest taką zwykłą koszulą, chociaż ja myślałam, że to będzie trochę coś innego, ale to, co tu jest, podoba mi się nawet bardziej. Więc już Wam pokazuję. Chodzi o kieszenie, żeby światło mi nie padało. Chodzi o kieszenie. Na kieszeniach, zrobię Wam z bliska, są takie ala ćwieki. I ona przez to wygląda bardzo fajnie, ale ona już się tak nie układa jak tamta. Jest taka bardziej prosta. Jest odrobina, oczywiście widać tu zwężana, ale jest taka bardziej prosta. I teraz ja ją sobie włożę do spodni. I tamta koszula ma super to, że jest długa. Przez to jak wsadzacie ją do spodni, to ona z tych spodni Wam nie wyjdzie, bo jest długa. Ta już jest sporo krótsza i będzie już, ja to wiem, że ona już będzie wyłaziła ze spodni, co nie będzie dobrze wyglądało. Więc jakby rozumiemy. Także tak by się prezentowała ta koszula i przy każdym moim ruchu ona będzie właśnie tak wyłaziła mocno. Więc no i jest w ogóle sztywniejsza, bo tamta też ma odrobinę stretchu. Ej, ale w sumie wylazła, ale dobrze wygląda. Tyle w sumie wylazło, co trzeba. Można ją tak, chociaż kiedyś tak się robiło, teraz raczej na gładko, ale ona przez te ćwieki moim zdaniem ciekawie wygląda. Jest taka fajna, jest trochę taka sztywna, jakby miała odrobinę elastanu jakiegoś, to wydaje mi się, że byłoby lepiej. Ale co do biustu. Słuchajcie, jak macie duże biusty, to ogólnie chyba nie wybieracie za bardzo koszul. Albo nie wiem, szukacie takich strasznie mocno elastycznych. Bo wiecie, no one mi się tutaj zapinają, nie rozchodzą, nic się nie dzieje. Ale ja mam miseczkę C. Więc na ogół nie mam z tym problemu. Bardzo rzadko kiedy. Ale jeżeli Wy macie z tym problem, no to nie wiem, rozmiar większą. Wiecie, na BONPRIX macie duże możliwości. Tylko jak rozmiar większą, to ona jest tu od razu szersza i w rękach. Ale z kolei jak ją włożycie, no to raczej będzie dobrze się prezentowała. Gorzej z rękoma, bo to jest fajne, że ona tu się tak układa, wiecie, tak dobrze okala te ręce. Nie ma tu nic za dużego, więc ta jest, wydaje mi się, że jest w miarę, o, tak bym to ujęła. Tamta tak idealnie się w niej czułam w tej żółtej. A tu jakby troszkę za sztywno, może zbyt krótkie jednak te rękawy. No, do przemyślenia. W każdym razie mierzę kolejną. Teraz kolejna koszula, która nie jest takim zwyklaczkiem. Nie jest zwyklaczkiem przez te Koronkę taką tutaj doczepioną. To jest taki blady róż. Bardzo mi się kolor podoba. I ona też jest taka trochę jakby z tych krótszych, układa się tak na biodrach. Ona jest raczej dopasowana, nie raczej, jest po prostu dopasowana i się tak rozchodzi. Moim zdaniem też idealnie. Jeżeli chodzi o rękawy, nie mam tu nic do powiedzenia, jest dużo za krótko, krócej jest niż przy tamtych, ale z drugiej strony też mankiet w ogóle nie ciągnie, więc trochę lepiej się czujesz z krótszym rękawem, jeżeli mankiet jest szerszy i po prostu nie ciągnie mi ręki. Ale już się oddalam i pokazuję Wam. No i ona jest moim zdaniem klasyczek, ale jednak z jakimś takim odrobiną przełamania. Bardzo kobieco wygląda ta koszula. Też na pewno kolor robi swoje, no ale teraz spróbujmy to po prostu włożyć i zobaczymy. Ona też jest krótsza niż ta żółta, zdecydowanie. Ale zobaczmy, jak to będzie wyglądało włożona. No one wszystkie bardzo dobrze wyglądają, bo są taliowane i koszule taliowane idealnie się nadają do wkładania właśnie w spodnie. Moim zdaniem wygląda to super. Bardzo dobrze się w niej czuję. Na takim mniej więcej poziomie jak w tej żółtej właśnie. Moim zdaniem to jest naprawdę świetna koszula. Ja nie pamiętam cen, ale te ceny to w ogóle były jakieś takie nieduże, niskie. Przepraszam Was za te światło, ciągle mi skądś pada. Także bardzo ładny kolor, świetnie leży, bardzo dobrze się w niej czuję. No to jest taka koszula, zakładam one and done, <laughs> tylko że spodnie do tego trzeba. Ale zakładam i już czuję się elegancko. Bo zobaczcie też, że tu jest tak uszyte, zebrany rękawek, żeby takie bufki się tworzyły. I to jest też dobre dla mnie, ponieważ ja nie mam ramion. Ja mam ramiona, słuchajcie, takie, a nie takie. I ja na przykład kupuję torebki przekładane przez głowę, zresztą jak widzieliście, bo u mnie na ramionach nic się nie trzyma. Te bufki, wszelkiego rodzaju poduszki jakieś wstawiane bufki powodują, że te ramiona jakby się pokazują, że coś tam jest. Więc w ogóle ta koszula jest moim zdaniem świetna. Świetnie naprawdę wygląda. No dajcie znać, co myślicie, ale uważam, że rewelacyjna. Mierzę kolejną. Mam jeszcze dwie oczywiście koszule.
To jest z kolei klasyczna biała koszula z odrobiną stretchu, przynajmniej tu, gdzie są guziki. Tu jakoś tak bardzo tego stretchu nie czuję, ale tu, gdzie się zapina guziki, jakiś tam stretch jest. To jest taka klasyczna koszula. Znowu taliowana, bo ja po prostu takiej szukałam. Nie szukałam oversize'u, tylko właśnie czegoś bardziej takiego, wiecie, no, co robi koszula taka taliowana, że się wygląda elegancko po prostu i pokazuje się Wam. Także to jest klasyczek, który jest, jak widzicie, też taliowany. Bardzo dobrze wszędzie leży, nawet jako wypuszczona, a teraz zobaczymy jako wpuszczona. Jako wypuszczona naprawdę idealnie przylega wszędzie, chyba że tego nie chcecie. No bo wiecie, jakby w plus size możecie nie chcieć, żeby ona Wam gdzieś tam <clears throat> układała się, żeby trochę jednak chowała pewne mankamenty. Tak wygląda włożona. Każda z nich wygląda super, jak jest włożona z tyłu. I teraz Wam jeszcze pokażę, ja ją wyjmę. Pokażę Wam, jak ona się w ogóle układa właśnie. Bo jak widzicie, ona wszędzie mi idealnie, wszędzie idealnie, o, przylega. I to mi się podoba. Ja właśnie czegoś takiego szukałam. I powiem Wam szczerze, że na żadnym sklepie nie mogłam znaleźć rozmiarów, które by na mnie pasowały. Ja mam dużą dosyć rękę, ja potrzebuję koszulę, która nie będzie tu za szeroka, ale się zmieści w ręku. I często we wszystkich sieciówkach jest tak, że muszę brać rozmiar większy, żeby właśnie ręce mi się pomieściły, ale one wtedy tu jakoś tak brzydko wyglądają, są za duże, nie przylegają. Mam wrażenie, że tu jest wszystko idealnie i że w końcu BONPRIX spełnia moje oczekiwania co do koszul. Nie jest łatwo takim osobom jak ja, uważam, znaleźć koszulę, bo mamy wiele problemów, albo za duży biust, albo właśnie te ręce, albo mamy brzuch, no i to też, wiecie, ktoś woli oversize i tak dalej, i tak dalej. Ale ja uważam, że za dużo kobiety blokad sobie same tworzą i że we wszystkim jesteśmy w stanie wyglądać super, tylko czasami trzeba to ograć. Jeżeli mamy za duży brzuch, to może nałożyć na tę koszulę, właśnie nawet taliowaną, jakiś taki szeroki pasek, który nam zniweluje te różnice. I już będziemy się czuć lepiej, ale też będziemy wyglądać elegancko. I może macie ochotę czasami po prostu założyć normalną, zwykłą koszulę do spodni Ale właśnie macie jakieś takie wewnętrzne poczucie, że nie będziecie wyglądać w tym dobrze. Ten film jest po to, żeby pokazać, że możecie wyglądać dobrze i nawet w taliowanej koszuli, będąc plus size. Została mi ostatnia koszula, także idę się przebierać. To jest z kolei koszula dla Was, z myślą o Was kupiona, żeby ją zmierzyć, ale absolutnie nie z myślą o mnie. Ja takich koszul nie mogę kupować, zaraz Wam wszystko wytłumaczę, o co chodzi. Pierwsza rzecz, koszula jest w paski pionowe. To jest ważne, bo jeżeli jesteście niskie, a właśnie takie większe, no to tylko i wyłącznie piony kupujcie, bo to Was wyszczupli, ukryje Wam wszystkie mankamenty, będziecie się czuły w tym dobrze. Ta koszula jest na mnie właśnie za mała w rękach, więc jest już tak uszyta jak w większości sieciówkach. Ona też mi się trochę rozchodzi tu na biuście, już prześwituje, jak widzicie, rozłazi się, więc generalnie jest jakaś taka mniejsza, mimo że wszystkie rozmiary tych koszul kupiłam takie same. Po prostu coś jest w kroju. Jeżeli chodzi o długość rękawów, to jest chyba jedyna koszula, oprócz tej żółtej, która ma tak super długie te rękawy. Natomiast co w niej jest takiego innego, oprócz tego, że jest taliowana? Kupiłam ją ze względu na to, że ona ma pasek. I teraz kupiłam tę koszulę ze względu na Was. To jest koszula, której nie wkładamy w spodnie, bo ma pasek. Natomiast zobaczcie sobie, jak ona leży. Ona jest też taka krótsza. No raczej układa się ok, no ale dla mnie jest zdecydowanie za mała i tego nie da się ukryć. Tu też jakoś tak jakby się rozchodziła. No też mam tutaj pasek, więc na nim, ale generalnie wiecie. I teraz dlaczego taki pasek? Ja nie mogę kupować rzeczy z paskiem takim. Ogólnie nie powinnam nawet sukienek takich kupować. Dlaczego? Otóż te paski zawsze mają szlufki przygotowane w pewnym miejscu. Jak widzicie, u mnie to odcina pod biustem. Tak jest zawsze, bo ja jestem wysoka i ja powinnam pasek mieć tu. No ale nikt tak nie robi, bo wszyscy robią dla standardów, a ja już w tym standardzie się nie mieszczę. Więc koszula jest bardzo ładna, paski jak najbardziej. Pasek przy takich bluzkach jest super, bo możecie nim sobie zaznaczyć talię, zrobić talię. Więc ta koszula nie jest dla mnie, jak widzicie, z wielu powodów, ale jak najbardziej jest to koszula dla plus size, które powinny się w niej czuć dobrze.
Także kochani, to by było na tyle. Tak by wyglądało 5 różnych koszul, które wybrałam. One mają mianownik wspólny oczywiście, ale jednak czymś tam się różnią. Gdybym miała powiedzieć Wam, które koszule, nad którymi będę się zastanawiała, to nad tą żółtą, bo jest dłuższa, co jest naprawdę fenomenalne, i nad tą różową, bo bardzo fajnie podkreśla moją urodę. Mam wrażenie, ten kolor też przede wszystkim, ale wszystko mi się w niej podoba. Super się też w niej czułam, więc te dwie koszule. Dlaczego nie białe? Biała klasyczna, wszystko jest z nią ok, ale po prostu te jakoś tak przypadły mi bardziej do gustu i bardzo mi się spodobała ta z tymi kieszeniami, ale wiecie, nie zostawię wszystkich koszul, bo ja w tym nie będę chodziła, bo ja bardzo mało chodzę w spodniach. Potrzebuję tylko jedną, tak żeby czasami wyjść i tyle. Więc absolutnie nie wchodzi w grę, żebym miała tyle koszul. Mówię Wam, z czego będę ewentualnie wybierać. Chyba jest jasne, że ta no, nie wchodzi w grę, ale jest to po prostu, mierzymy z myślą też o Was, nie tylko dlatego, że ja czegoś szukam, ale też żebyście Wy zobaczyli, czy jest coś dla Was, w czym się będziecie po prostu bardzo dobrze czuć. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o BONPRIX, bardzo pozytywnie mnie zaskoczył, bo te wymiary są, że tu wszystko jakby jest dopasowane, nie? Że nie ma problemu z moimi dużymi rękoma, że nie ma problemu tutaj, ja akurat nie mam problemu na biuście, no a Wy musicie sprawdzić, no bo to jakby każdy z nas jest inny, każdy z nas ma inną figurę, inną budowę. Ja też przez to, że jestem wysoka, na mnie się trochę inaczej rzeczy układają, inaczej wyglądają, ale na przykład już takich z paskami, które coś tam mogłyby mi zrobić, nie mogę, no bo one mi odcinają biust, a nie talię. No i dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że być może ktoś z Was szukał akurat też koszul, tak jak ja, i raptem ma rozwiązanie, także <laughs> będzie to dla mnie podwójne szczęście. Jeżeli macie jakiś pomysł, chcielibyście coś zobaczyć na moim kanale, oczywiście piszcie w komentarzach. Postaram się te prośby, jeżeli one będą w miarę realistyczne, spełniać. Dziękuję Wam, kochani, i do następnego. Pa!